Bardzo. Jeszcze jeden. Ty, on skacze! Jadą dobrze!
Mamy to.
No ja nie wiem, no i hedzik, ty! Po lewej jest taka skrzynia. Tutaj. Co?
<laughs> No, no mówisz same heady, no to hedzik, tak?
Ja pierdzielę, co to było? <laughs>
Siemaneczko wszystkim, a dzisiaj znowu widzimy się na YouTubie i będziemy grać Wingmanika z Piotrem Izakiem Skowyrskim.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Piotr Izak Skowyrski.
Dokładnie, a ja mam na imię Snax, ale czasem nim nie jestem, bo jak wiecie sami, ja nie jestem i tak dalej, nie będziemy kontynuować. Piotrek jeszcze o tym nie wie, ale, ale mamy taki challenge, że strzelamy tylko głowę i ten niestety, który nie zabije głowy, strzałem w głowę, będzie musiał zapłacić Pongowskiemu pięć subów na kanale Twitch.
<laughs> Nie, ja się na żadne takie rzeczy nie umawiałem. Te. Mieliśmy zrobić fajny challenge na YouTube'a, a nie kupować Knutowi suby.
No dobra, no to...
Bo ja to zrobię to, zrobię tak, że po prostu trafiam w pierwszej rundzie heada, a potem już nic nie zabijam do końca. Będę na sto procent.
Nie, no wiadomo, oczywiście żartowałem, nic nie będziemy Knutowi płacić, no to, to gramy dla zabawy, a nie, a nie dla niego, tak?
No, dokładnie.
Także, także jedziemy z hedzikami.
Dobra, to jest tak. Znasz Short Dusta? <laughs> Mam ci coś opowiedzieć o tej mapie?
Słuchaj, widziałem dużo razy, jak Emeritos Banditos gra dwa na dwa wingmany, także jestem przygotowany.
Elegancko. O, wjechał już do jednego B S a. Ja jestem po głowie, ale słabej.
Idę od boczku, jak dasz chwilkę.
No. Paka u mnie.
<laughs>
Ale hedzik! Co tam się dzieje?
No.
U ciebie, atakuję cię! Lecę, pomóc.
Jest tam w besie. Ogólnie, ogólnie w plecy nie zabiłem.
<laughs> No to, nie, to zaczynamy jeszcze raz.
Nie, nie, jest git, jest git.
Gramy od początku.
Jest git, jest git.
Yeah, it sucks.
This is the last.
Hey, I don't think we've been there yet.
Seriously? With this?
Oh, new faces! I just updated the assortment today. Come on, stop staring. Buy something.
That's all I have, buddy. Let's go, I guess.
No, old chap, that's as much as you need.
This is much better, man. What's that you got there?
I got a better one.
Well, see, you didn't want to go. Look how much we got.
Hellcase, your favorite skins in one place.
Jeszcze rozrywkowy, no. osiem godzin na streamie nie robią robotę, no.
Nie, no tak, no.
Trzeba wrócić w końcu.
Rozrywka była na tym, na ekspedycji. Powiem.
Dokładnie. Zimno jeszcze w tym pokoju. Trzeba mieć jakieś, wiesz, wytłumaczenie. Oni są teamem, my nie.
Uważaj dół też. <laughs> No i za tym mnie, tak. To jest za piękne.
Chyba dwóch w besie znowu.
Oj, trafiłem jednego za pięćdziesiąt.
No nie, widział mnie, widział mnie.
O, o. O, o. Jak przegramy do zero dziewięć.
No to...
<laughs> Ja, ale zobacz, ja już mam jednego fraga, <laughs> mam sto procent headshot percentage, jakby... No ty jeszcze musisz też jednego fraga zrobić i później jakby nawet jak przegramy, wiesz, zero do dziewięciu, to będziemy mieli sto procent.
Ja chyba muszę zaraz okulary założyć, wiesz, po prostu, bo nie gram. A zazwyczaj gram w okularach, to dlatego może nie tra...
A widzisz. No to nie, no to dlatego, no jak ty masz strzelać same heady, jak ty nie masz okularów na sobie?
A jaki dumagi.
Dostał flashem na ryj.
No, ale mnie to.
Nie, nie, ja nie mogę, stary, zabić, ja nie wiem, kasuję to po S-dysku.
No chyba ja też będę musiał. Dobra, dobra, to było eko, ja teraz na P dziewięć po prostu.
Słuchaj, to jest mapa Tero. Z M P dziewięć? Kurde, powiem ci ryzykownie.
A, nie dam heada.
Naprawdę? Ale to musisz dać ze trzy.
Spoko, najpierw klata, a potem head.
Tak? No powiem ci, że to jest ryzyko.
Jest, jest, ale zawodowo trzeba.
A nie boisz się, że będziesz musiał kupować suby Knutowi?
Nie, nie boję się.
Ej, coś zmienili.
Od lewej chyba idą.
Tak.
Idę zobaczyć dół.
O ja pierdzielę, ty!
Cicho.
To głowę jednak skubany. A widziałeś? Miałem digla jak coś. On też miał, ale... No, Janusz, na przełamanie.
Ej, co jest?
<laughs> To jest, to się ciężko schowa. To jest taka popsuta drabinka.
No fajnie właśnie, widzę.
<laughs> No, zajebiste, co?
Bardziej, bardziej bym powiedział, belka jakaś tam. Paleta leży. Straciłem timing, miałbym go.
No. Ale tak.
No nie, no podskoczył, no podskoczył, no.
Oj, po stópce!
Ale head był.
Po stópce.
Ja nie, ja trafiłem heada.
No chyba trafiłeś, ale dlatego właśnie powiedziałem, że M P dziewięć jest ryzykowne.
Powiem tak.
Widzisz.
Gdyby nie podskoczył,
No gdyby nie podskoczył, to kto wie, ale podskoczył.
to by zginął na heada. No podskoczył, podskoczył.
Ale podskoczył.
No nic, tam pięć subów.
Chłopiec na full flashu. Aj! Ej, dostał głowę i przeżył to!
Jedziesz, Piotrek, z nim. Idę, Piotrek.
Kurde, oszust. Ej, ma pięćdziesiąt sześć dostał.
Jezus, no czemu je...
<laughs> Podskoczył, ale dostał głowę, zobacz.
No, ale to co innego.
Ale chłopy w ogóle jak skaczą, ty, co jest?
No, ale teraz byłem gotowy już na skoki, no słuchaj, no w tamtej nie, nie przewidziałbyś tego. Zresztą on idealnie skoczył, jak ja strzeliłem, no.
Kurde. No, ale w ogóle dałem takie dwa strzały i ten, ten drugi dostał taką głowę przez skrzynię delikatnie. Za pięćdziesiąt sześć. W ogóle zobacz, ja tu wjeżdżaj dziurę, wjeżdżaj dziurę od razu, ja flashuję ci i wjeżdżaj, kasuj ich na, na flashu.
Ja idę od prawej teraz.
Ty nie dostajesz w ogóle, bo on wybucha za skrzynią.
Uuu! Drugi pewnie dół. Chyba że został u siebie.
To jest dół.
Lewo? O.
Biegnie dołem.
Tak?
Mhm.
Ty, problem mam.
Nie, spokojnie.
Najsik.
Ja mówiłem, pierwsze rozrywkowe było, ale to dla widza, żebym miał bekę ze mnie, no.
<laughs> No a teraz...
<laughs>
Nie, już się odcinek robi nudny, już Janusz zabija jak zawsze.
No, trzeba potrolować, no bo to inaczej życia nie ma.
Nie no wiadomo. Chłopak po stopach strzelasz. Legit Izak. Do siebie nic nie piszę, to że legit Izak.
No i bardzo dobrze. Jest po lewej.
O kurde. Ała! Teraz ty musisz kasować, chociaż nie wybiegną raczej. Dwóch było, dwóch było. Ja jestem na strzała.
No i wybiegł przez Mołotowa.
Drugi jeszcze jest. Nie! Kurde. Wiesz co, ja bałem się pikować, bo mi skanował.
Ile on dostał? Ten, ten pierwszy co wybiegł to przez Mołotowa, no.
No wiem, wiem. Ja wiedziałem, że jeden skanuje się, przestraszyłem trochę, miałem pięć H P.
No nie.
Chociaż w sumie jeszcze cię ratowałem przed tym pierwszym.
Ratowałeś się, ratowałeś, to prawda.
Czekaj, flashuję ci, wjeżdżaj tam od razu, musisz już stresować.
Nie, ja też, dawaj.
Dół.
A dwóch chyba.
Tak, lecą.
Zachodzę ich.
O kurde. Co teraz?
Wiesz co, ja idę dołem w ogóle, tą dziurą.
<laughs> Ja też idę dołem.
Dawaj, chodź tamtędy, idziemy.
Kurde. Ej, smokuję. Flashuję lewo.
Daj mi się, że...
Ty, do prawej mi piknął, ze smoka. Po lewej jest taka skrzynia. Tutaj. Uff, co?
<laughs> No, no mówisz same heady, no to hedzik, tak?
Ja pierdzielę, co to było? <laughs> Ja patrz, machnę celownikiem i się w ogóle przestraszył się, prawie zawału dostał przy nagrywce i chłop i tak do głowy dostaje.
Nieprawda, nieprawda. Zobaczysz, zobaczysz, że nawet nie ruszyłem się na kamerze. No.
Ja się nie dziwię, że ty Majora wygrywasz, jak to...
Ja się nawet nie ruszyłem.
<laughs> Dajesz takiego heada.
Nawet się nie ruszyłem, powiem ci.
To, ale jeszcze mówię, słuchaj, bo tu jest taka skrzynka i, i w tym momencie machasz tym celownikiem, także idealnie głowa, to jest, zobacz, magia.
No właśnie, ja wiem, tak patrzę na nią.
Ej, dobra, to teraz ja kupuję petkę.
Powiem ci... Dobra. Dołem lewo i lecimy od razu.
Chyba ta. Ja tam flashuję za skrzynię, wiesz? Odbitego flasha. Dostał.
Ty zapatrz. A, uciekł. Ty możesz uspokoić, idę do lewej.
Plantuję. A fejkuję. Do gali pobiegł.
Nie jest od lewej tu. Oni skaczą cały czas.
No kurde, co on robi?
<laughs> U mnie wyskakują, no. Ty nie masz takich pojedynków, że ci chłop skacze.
No ale on mi wyleciał też tak, kurde, z procy.
Ech, dobra, musisz kupić smoka. I musimy wejść, musisz prawo, lewo.
Dawaj, dawaj.
Zduelować chłopa z auta, dać mu głowę.
Możemy tak zrobić.
Smokuję lewo. Przechodzę sobie do lewej od razu też. Walczą. Jeszcze jeden tam jest. Ty, on skacze! Ja no zdążę!
Mamy to! Mamy to!
Ja już jak zacząłem, że chłop skacze za tymi skrzynkami, to już się obsrałem, powiem ci.
No ja też powiem ci znowu skok, no.
No. Dobra. Ej, znowu, teraz tak. Um, smokuj za mną lewą stronę. Ja, ja pierwsze flashuję i palę od razu za B S.
Dobra.
A później smokuję prawą stronę. I tak w ten sposób zajmujemy całkowicie pozycję. Kurde, blisko! I blisko smoku. Nie! Kurde! No ale zobacz, chłopy wybiegają przez smoke jak debile, no!
No wybiegają, no wybiegają, więc...
No kurde!
I przez mołotowy też.
Chłop jeden w palaku, jeden w palaku, drugi w smoku i wybiegają jak debile, no.
Prawda to jest. Ale znowu hedzik przez skrzynkę.
Dobra, leć teraz dołem sobie, a ja tutaj będę się wyrzucał i bejtował. To jest świetny pomysł, słuchaj.
To ja pójdę sobie prawą sobie. O, ja tylko tak z takim movementem.
Jeden auto. I auto, auto.
Wyszedł czy nie?
Nie wiem.
Kładę.
Ty, a ja mnie nie ma.
Łatwo.
Hedzik. Ty, bo ja tu mam cztery fragi, ty masz jedenaście. Dobra, meczki to nawet nie ma co podnosić. Chyba. Chociaż? Kurde, może tej myszki tak popyrkać głowę?
Ale nie ma, ale nie, nie mam sto procent do pięć fragów do tyłu. No wiesz, Piotrek, kup H E K, obij za dwadzieścia i łatwo.
No, też jest jakaś opcja, ale... E, flashujesz, czy co robisz?
Nie, nie, smokuję i poczekam.
Ja palę za B S. O, o. To jest smoke jest?
Wyszedł do smoka, jest po prawej smoku, jest po prawej smoku.
Dostał.
Wyszuję tak do lewej. Przeszedłem za B S.
Aha. Ale zobacz, chłop skacze. Ty w ogóle, ty... Na moim poziomie. No ja nie wiem, no i hedzik, ty!
No, człowieku, no ja strzelam full auto tak wysoko, żeby po głowie. Zobacz, gdzie są kule.
Kurde, no. No ja wiem.
Widzisz? Tak na poziomie heada, no.
Ale to, ale to jednak jest takie randomowe trochę. Ja tak strzelałem w pierwszym, w pierwszym meczu i nie dałem głowy.
<laughs> A.
Znaczy, no, nie dałem wtedy. Ej, leć dałem znowu, ja się wyrzucam tutaj. Bejtuję.
Dawaj. Bombę zostawiam.
O kurde, ryzykownie.
Podchodzę tym dołem, ale nie o, widzę kopa. O, akurat wszedł. Jeszcze... <laughs> Dobry fleszyk.
<laughs> Gali jest chłop.
Ty jak... Ta, ja... Chodź do mnie dołem też.
Wiesz co? Ja tu piknę sobie schowam. O, jest! Ty! Nie wierzę w to! Schody, schody, pikujecie.
Dostał heada.
No.
No nie, on dostał heada za siedemdziesiąt dwa.
Kurde, dziad. No. Ale w ogóle on z pompą by był na blisko u mnie, nie dałem mu głowy. Ty dasz mi kałaszka?
Dam.
Dziękuję. We dwóch dołem?
A możemy, no.
Chodź na pełny. Może, to ty, ty masz takiego respa, że zdążysz w ogóle ich piknąć, zanim dojdą do dziury.
Prawo.
O kurde. I co teraz?
Palę go.
Cofka?
Możemy cofnąć. Ja idę tędy, to możesz dziurą.
No gorzej, że już poszedł. Ale nie powinien, nie?
Nie chyba. Sprawdzę ci zaraz tu.
Smokuję lewo. Ale do przy wnęce tam przy dziurze. O, plantuję ci na galę. No powiem ci, że dobrze skanuje chłop.
Co on tam pisze? Szuka mnie. Znowu dostał dwa heady, bo pierwszego przez pakę.
No.
Ja tam palę. Żeby nie mógł biec tu. O.
Jest do lewej.
Dawaj tutaj, boosta ci daję.
O kurde.
Chyba lewo podchodzi też.
Oła!
No nie.
Ej, nie dało się. Ale że chłop tu piknął w ogóle.
<laughs> No, przyszedł.
Ja pierdzielę.
Jeszcze z magiem, żeby z góry pikować, co? No dobra, no rebisik, rebisik.
No.
A Piotrek nie pomógł, bym powiedział. Cztery fragi tylko.
No ale nie no, miałem... Kto wygrał ten challenge? Chciałem zapytać. Kto wygrał ten challenge?
No ja wygrałem, no.
sto procent headshot percentage.
Ej, mi się...
Nazywajcie mnie Polish Scream od tej pory.
Ja bym chciał y, tylko się zapytać e, widzów, żeby policzyli, ile dokładnie ja strzeliłem w tym meczu headów, a ile ty, Izak. Co napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekawy. Myślę, że troszeczkę jednak więcej. Ale może jednak, może, może jednak jakość nad ilością jest lepsza zawsze, więc może jednak Izak wygrał.
Delikatnie może.
Dobrze, Piotrek, ja ci dziękuję.
A zobacz, ale Sokole Oko najwyższy procent, współczynnik trafień w głowę, Izak sto procent.
No właśnie, no właśnie. No jednak poli, Polish Scream, ja ci, Piotrku, dziękuję.
Polish Scream dał radę. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję za odcineczek. Fajne dwa na dwa. Kolesie. Remis także... Remis to jak wygrana u Polaków, także jesteśmy zadowoleni na pewno z wyniku.
Dokładnie. <laughs> Jesteśmy zadowoleni.
<laughs> Dokładnie.
Dokładnie.
Dobrze, dziękuję i no niestety wiszę po angielskiemu suby, ale nigdy, nigdy mu ich nie dam. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczonka.
Do zobaczonka.
A i pamiętajcie, dzwoneczek tego, tego, subskrypcja i u Izaka też wpadajcie. To tam wszystko będzie w opisie.